Siemanko widzowie, dzisiaj będziecie mieli do wygrania takiego kałacha. Żeby go wygrać, czas to na zostawić łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, w tym miejscu pisać kodzik oczywiście nie inny jak HOMEREK. No i pamiętajcie o haśle, które będzie w dalszej części filmu, a wyniki z tego, jak i z poprzedniego, będą w kolejnym. Zapraszam na moje dzieło. Siemanko widzowie, dzisiaj sprawdzę, która skrzynka do dziesięciu złotych jest najlepsza i godna polecenia. Przed tym zobaczę jeszcze ten case battle, bo wygląda naprawdę pojebanie. dwadzieścia pięć tysięcy złotych. No zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ale my dzisiaj głównie będziemy testować, mówię, skrzynki do dziesięciu złotych, wybierzemy jedną najlepszą. Oczywiście będzie to testowane na case battle tylko i wyłącznie. Tryb, boost raczej, albo Jester, bo Jester raczej nie będzie nas stać, więc pewnie boost będą same wchodzić. No i wybierzemy, co po prostu się najbardziej opłaca. Tutaj bardzo ładnie, Marble Fade za dziewiątkę. Tutaj nic. W ogóle dziwny duet, Rosso sobie wziął. Może tak trzeba grać zamiast Isamu. Tutaj Icarus Phil, mocny skin za cztery i pół klocka. No to jest underdog, no dobra, czyli nawet le... Oj chuj, przegrali. Albo Meduza za siedemnaście koła. No jedynie co ich ratuje to M K Hall po tej stronie, albo te Ambitious za trzydzieści dwa koła. Rękawic nie ma, więc prawdopodobnie to jest przegrana, chyba że Hall na lewo. Nawet chyba Hall nic nie da. No właśnie, trudno. Dobra, ważne, że ja tego nie grałem i ja tego nie przegrałem. Wy pamiętajcie oczywiście, że z kodzikiem HOMEREK są do wygrania takie zarąbiste przedmioty. Bierzcie udział, a my przechodzimy od razu do Case Battle. Trzech graczy, zwykły tryb oczywiście, skrzynki na buście, no i wybierzemy najlepszą do dychy. Tą jeszcze też poddepniemy pod to i myślę, że tą też. Nie, tą nie, bo wpłacając dychę dostajecie jedenaście, więc to można podpiąć. No i według mnie można dać tak, trzy T, trzy T, trzy T, trzy T, trzy T i trzy T. Taka bitewka na sam start zadecyduje oczywiście, myślę, która skrzyneczka okaże się najlepsza, chociaż pewnie jeszcze później zrobimy finał pod tym względem. sto pięćdziesiąt złotych, nie jest to duża kwota, a można zyskać naprawdę wiele. Zobaczymy ile. Tutaj pierwsze uderzenie. Za W P Asimov nie będzie niestety. Drugi strzał. Jest Kałaszek Slate, czyli standardowy skin z tej skrzyneczki. sześć złotych, a dał aż dwadzieścia pięć tutaj nam dyszkę, więc naprawdę sporo. Tutaj kolejny skin Famasik za pięć sześćdziesiąt siedem, jest tu już trochę gorzej. No ale zobaczmy, czy Ultra Case się lepiej spisze, bo według mnie ten Medium Case jest naprawdę mocną skrzynką. No ale zobaczymy. Ultra Case teraz sypnął osiemnaście ziko. Ultra Case teraz sypnął dwadzieścia pięć ziko, więc naprawdę, naprawdę dobrze. No i tutaj niestety na pół, więc aktualnie uznaję jedną i drugą skrzynkę na tym samym poziomie. Zobaczymy, co będzie w kolejnych rzutach. Czy Rotten Case spisze się lepiej, dla przykładu. Eee, Nuclear Garden za jedenaście pięćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, co tu wpadnie dalej. No ta skrzyneczka raczej nie miała racji bytu, więc ją odpuścimy sobie. Zobaczmy, co będzie w kolejnych rzutach.
O, tutaj bardzo ładnie z Rust Case'a, dwadzieścia siedem złotych czternaście. Ostatnie uderzenie. Znowu A W P Mortis za dwadzieścia siedem złotych i dwanaście, więc ta skrzyneczka też naprawdę przechodzi na razie do top trzy. Zobaczmy, czy ktoś jej, można powiedzieć, mm, podbije dupę. O, może tak. Tu dwadzieścia złotych. To też nie było źle z tego Ammo Case'a, tak szczerze mówiąc. Ale na pewno w tamtych było lepiej. Zobaczmy ostatnią skrzynkę, czyli Ammo Case najdroższą i od razu Petka See Ya Later za dwadzieścia złotych, M K za dwadzieścia cztery. Więc bardzo możliwe, że do finału przejdą aż cztery skrzynki. Petka White Sick, A W P Phobos za jedenaście, więc fajne naprawdę dropy. No i tutaj takie coś. Myślę, że tą skrzyneczkę również można dać do finału. Ja bym to zrobił tą, tą, Rust Case. Mm, Ammo Case odsuwamy. I coś takiego do finału. Myślę, że to ma rację bytu. I cóż, spróbujmy jeszcze raz zadecydować, która skrzyneczka do dziesięciu złotych okaże się najlepsza na C S G O Skins. Dołączy do nas jakiś ziomeczek. To dajmy losowego bota, jest Team Rosso. Oby nas nie rozpieprzył i zobaczmy nasze szczęście. Dobra, siedem czternaście. Teraz kałaszek znowu. No ta skrzynka jest niezawodna, nie? Ten medium case. Bardzo często leci ten kałach Slate. Ale oprócz tego, no jedynie niby ten Rapid A można uznać za profit, bo skrzynka kosztuje sześć trzydzieści, więc można to uznać. Tutaj Ultra Case daje dwa razy profit na sam start, nie za duży, ale jest. U S P Cortexa za czternaście i Fever Dreama za dwanaście. No i tutaj w ostatnim uderzeniu bez profitu niestety. Rust Case, uwaga, A U K Sydmet, dwanaście złotych. Kolejne uderzenie. Tu chyba dupa. No właśnie. Na razie ta przechodzi na trzecie miejsce ta skrzyneczka. Chociaż tym Tooth Fairy czternaście złotych. No jakby był lepszy, to pewnie bym zmienił zdanie. Na razie na ostatnim jest. Zobaczmy, czy Ammo Case okaże się lepsze. To nie, to nie jest Ammo Case, co ja mówię, C cztery Case. Znowu petka, see you later. No i tu gówno. No szczerze, pierwsze miejsce według mnie, bezapelacyjnie Medium Case, drugie Ultra, trzecie Rust Case, łamane z C cztery Case'em. No nie jestem w stanie wybrać tutaj zwycięzcy. Medium Case, mimo że najtańsza skrzyneczka, to najczęściej lecą fajne profity, więc jestem w stanie wam ją polecić. A z Medium Case'a również można trafić takie przedmioty, grając przykładowo na Jesterze. Taką za stówkę Hyperbestię, taką emeczkę. Yy, może coś mocniejszego jeszcze padnie, to wam pokażę. Albo się wyzerujemy po prostu na tym Jesterku. Tak też może być. Wszystko się może wydarzyć oczywiście, bo to jest na wszystko tyle samo procent. A jak widzicie, no z naszym szczęściem nie za dobrze dzisiaj.
No właśnie. No dobra, zostawiam to, co mam. Na następnym odcinku najwyżej spróbujemy od stówy do kosy. Cóż widzowie, dziękuję za dzisiejszy filmik. Pamiętajcie oczywiście, że z kodzikiem HOMEREK do wygrania są zarobiste przedmioty. No i cóż, do następnego filmu. Na razie.